Oni jeszcze nie wiedzą, ale w dzisiejszym odcinku będziemy przeglądali im telefony.
Let's go! Wyskakujcie, wyskakujcie z telefonu.
Proszę, proszę, no.
Stary.
No, no, no.
Serio? Tak już na start?
No tak, dawajcie
No.
Ja pierdykam, nie!
telefony. Słuchajcie, jeżeli zastanawiacie się, po co macie te krzyki, to dlatego, że jeżeli poczujecie, że to już jest ten moment, używacie, odpadacie, ale za to będziecie mieli karę. A osoba, która wytrzyma najdłużej, wygrywa sto złotych.
Dwie stówki!
Podzieliliśmy się na mniejsze grupy i będą dzisiaj trzy poziomy. Teraz będzie pierwszy, dlatego zostanie tylko część z nas z wami.
Zaczęlibyśmy, kochani, od
Najłatwiejszego.
najłatwiejszego, czyli S M S.
A ja na przykład, y, Radziu, y, chciałeś takie popusie, czy nie?
No ja mam, ja mam...
A, te, te są średnie.
Nie, te średnie. <laughs> Ja te dostałem.
O, te lepsze, puchate.
Tak.
Czy te drugie, tak.
Myślę, że w ogóle S M S-y to są też ta, to jest taka też aplikacja, że nie wiem, czy wy na przykład na co dzień używacie.
No. Ja bardzo mało.
Ja bardzo rzadko, ewentualnie jakoś tak z rodzicami czy coś, ale to też bardzo rzadko.
Ja też strasznie mało, no chyba, że wiecie, tam jakieś... A, nieważne.
Ale boss! Ale big boss! Do mamy! Do mamy!
Do mamy!
A ja bym chciał zaznaczyć w ogóle, Radziu jest mega słodki, bo bardzo często pisze do mamy kocham cię, to jest mega słodkie.
No.
Więc plus, plus dziesięć do atrakcyjności.
Tak.
Nie?
Tak.
Ej, wujek Łukasz?
Bo jak Łukasz i zobaczcie jaki słodziak.
O, Radek, to ty?
To jest Radek?
No to ja, no to ja. Ej, nie, wujek mi wysłał tyle zdjęć dzieciństwa, albo cały mój folder normalnie, więc...
Ej, ale...
A ja mam tu taką jedną na S M S-ach i powiem, że no miał, miał Dawid z nią lekkie y, przeboje.
O kur...
Ona go za coś przeprasza. No wiesz, jedno nie wyklucza drugiego, bo ja mogę nie chcieć być na razie w związku, ale to nie znaczy, że coś się może nie rozwinąć.
Kto tak napisał?
Co nie? Bardzo, bardzo miłe, ale no tu jest jeszcze bardzo długa wiadomość.
Poeta.
Ogólnie możecie zobaczyć sobie. Patrz, stary.
Nie.
Ej, jakby nie przypomnę sobie tej Jul...
I tego typu. No bo spieprzyłem.
Nie, nie pamiętam.
Ale na przykład ja tu widzę takie fajne wiadomości, ale tylko ja na razie widziałem.
Szczelina?
Możesz jakby zatrąbić i wtedy nikt się tego o tym nie dowie.
No ja powiem tak, ja miałem dziwne ery w swoim życiu.
Oj, zdecydowanie.
I jestem zupełnie innym człowiekiem, więc teraz mogę to wszystko wysłuchać i się pośmiać z wami.
No dobra, tak naprawdę nic nie było, chciałem się podkręcić, musiałem trochę
O
A.
zatrąbić.
kurde, ja uwierzyłam, ja uwierzyłam.
Ja też uwierzyłem, ja
Ja wiem, że ty uwierzyłeś, ja wiem.
Kurde, no powiem szczerze, że tutaj już w S M S-kach nie za dużo.
Grzeczni jesteście!
Tak, u mnie też. Grzecznie.
Super.
Grzeczni.
Proszę.
Ekstra.
Kochani, to jeszcze nie koniec pierwszej kategorii, ponieważ została nam jeszcze jedna rzecz.
Mhm.
Też lightowe, ale troszkę inna kategoria, mianowicie YouTube.
Aha.
Jest.
Okej, okej.
Czyli?
Luźno. Bo zobaczymy Faza, kanał Faza Radek. Subskrybujesz, masz szczęście.
O, właśnie, sprawdźmy.
Mamy, mamy nadzieję, że wy też subskrybujecie kanał Faza.
O, właśnie. Dobra, mi y, Zuzi YouTube mega się podoba, bo tu tak o, faza, baza, siłka, ciumka i loczki. Idealnie.
Bardzo jesteście grzeczni, chcieliśmy wam powiedzieć,
Grzeczni.
Dziękujemy.
proszę.
Naprawdę liczyliśmy na to, że znajdziemy troszkę, troszeczkę więcej jakichś szpontu.
Chcesz się do czegoś przyznać?
Nie, ja nie mam, ja nie mam tajemnic przed wami też.
Zobaczymy w późniejszej części odcinka.
Jeszcze!
A teraz czas na drugą kategorię, trudniejszą teraz.
Yes.
Pomocy.
A do tego zapraszamy Malwinkę i Kubę.
Ale to bez znaczenia nie ma w sumie. Co? Nie ma żadnego znaczenia w sumie. Tak przygrzybiemy.
Mama.
Dobra.
Zrobią pip.
Dobra.
Witamy w kategorii numer dwa.
Dwa, czyli trochę trudniejszej, trochę gorszej. Ja teraz mam do was pytanie takie, czy macie Snapchata? Wiesz, o co się martwię najbardziej? Że my tak, wiesz, mówimy, no Radziu taki grzeczny,
No.
No.
Snapchat score milion dwieście.
Ej, u mnie tak jest, ja mam mega dużo, bo ja mam Snapchata chyba od dwunastego roku życia.
Ja też, ja też.
I cały czas używam. Ale w ogóle, Radek, jak nie masz Snapa, to możemy Tindera przejrzeć ewentualnie.
O kurde.
Na Tinderze mam bala.
Co?
O, snapy są! trzydzieści osiem snapów ma Dawidek.
Ja mam siedemdziesiąt dwa u Zuzi.
Ja dodam tylko jedną rzecz, że nie używam Snapchata od półtora roku, po prostu mam aplikację, czasem robię tam zdjęcia po prostu, nie?
Jakie?
Jezu. Sobie... A, ej. A kto to jest?
Te kameo są teraz częścią snapów A I.
Eee, uwaga.
Że jakieś nudy.
Nie, ja się boję, serio.
Dobra, idę, idę do roku dwa tysiące.
Ja dole, Malwinka!
Co? Co, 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 co?
Jest nagrywanie ekranu otworzone od jakiejś laski, której nie znam wszystkie snapy, nie?
I jest teraz, a Snap za, za, zachowuje screenshoty i jest teraz jako screenshot wrzucił.
<laughs> Nie.
To pokaż go.
Patrzcie, to jest, to jest z września dwa tysiące dwudziestego trzeciego.
Pokaż.
Wow!
Radek! Radek! Radek!
Radek, czemu nie klikasz?
No bo jeszcze wysyłam. Radek, oj kurwa, wchodzę, schodzę na to, jakby bądź ostrożny.
Nie, no nie.
Nie!
Mega mocne znajduję, ja znajduję tylko takie.
To jest... To jest po prostu siłownia, żebyś mógł sobie progres sprawdzić na pewno.
Ale dzik! Ale dzik!
Nie.
Nie! Nie! A obok tego jest fota i tak, fla... Flaka nie pompa!
Ona laska mówi, zostaw i mówi tak, Jezu Radek, ale ty jesteś umieściony jaka pompa, a ty... Flaka, nie pompa!
Flaka nie pompa!
Tylko dla mnie. Na kot.
Ej, dobra.
No niech wpisuje.
Mam.
Nie wpiszę.
Naprawdę? Naprawdę?
Nie ma. Po prostu mam tam zdjęcia z dzieciństwa moje jakby prywatne, jakby wiecie, że z mamą spędzałem czas i po prostu jest taki, że...
Oj!
Że masz tam nudesy.
Zma... Wszystko rozumiemy, nie będziemy oczywiście się do tego zmuszać, ale konsekwencje będą, będziesz miał, czyli będziesz musiał stosować karę.
O kurde.
Ty losuj karę, bo ja tu mam banger ogółem u Zuzi, nie? Ja tu mam banger.
Ja walę.
Co tam masz?
Dodaję zdjęcie na Instagram, post.
A, spoko.
Ale to my wybieramy zdjęcie z twojej galerii. <laughs>
Nie, serio.
Dobra, ja myślałam e, nad tym.
O!
Pokaż?
Ej, co to jest? Nie!
Pokaż.
Nie!
Zgadzam się, totalnie, totalnie.
Ale jeszcze, jeszcze...
Pozdrawiam serdecznie, robię miejsce.
No.
Fazuj się.
Życzę nam powodzenia.
Malwina.
A tobie to kurwa życzę powodzenia, nie?
Oj, Radkowi będzie potrzebny.
Malwina, to była dobra robota. Dzięki bardzo. Zauważyłem, słuchajcie, przeglądam tak tego snapa. Zuzia taka, wiecie, grzeczna, nie? Taka grzeczna, aż za bardzo grzeczna. Prywatne nauczanie.
Nie!
Eee, to była chyba lekka zachętka do kogoś.
Ale patrz, ale patrz tutaj.
Nie, no
O, kaptur. Tu chyba podryw jakiś.
Lekko pazurkiem takim, no.
Lekko. Już było blisko, żeby uchyleć rąbka tajemnicy.
Ej! Przestań. Co? No co, no? Niektórzy potrzebują korepetycji, a ja...
Chyba mać.
No to uwaga.
Nie, bo tam są
Uwaga, bo tutaj był szpont intymny.
Oj, ciężki szpont intymny.
Nie! No przestań!
No całkiem hot jesteś, nie powiem, że nie.
Ja powiem, ale jakby to...
Który to jest rok?
Tutaj takie grzeczne są te zdjęcia, dajcie jakiegoś bangera.
Nie, właśnie nie dawajmy Węgiera. Nie, nie.
No, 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 co no pokaż!
Nie! No nie!
Coraz lepsza ta reakcja.
Co? Kurwa? Co?
Kurwa. Zuzia, ja cię nie znałem z tej strony.
Usuń tam stary, bo proszę mnie bezbożnica.
Daj mi telefon!
No oddaj, oddaj telefon.
No oddawaj telefon, bo szukamy...
Ej, ale Zuzia ma kopalnię tam, dobra.
Nie, nie chcę, nie chcę dawać!
No daj mi ten telefon!
Nie chcę!
No!
Nie.
To trąb! Nie, nie trąbisz, nie trąb. Dobra, słuchaj, wiesz jak to jest, czasem, czasem napiszesz do dziewczyny, wiesz, robisz z nią dni, ona taka turbo ładna i starasz się tak bardzo, nie?
No. No.
No to w drugą stronę też to chyba działało, patrz na to.
Ja pierdykam!
Okej,
Ej, ale...
Ale dobra, w sensie ładne zdjęcie, tak?
okej, ale diwa!
Tak, ale ej, i na dni, na dni tak, ej, wychodzisz na zewnątrz, robię makijaż na dni, nie?
Odwaliłam się.
Na snapa.
Eee, to teraz historia przeglądarki.
Uuu.
Malwina, macie na
Ej!
Ba.
kamerze.
Nie wiem, czy usuwałem.
Ja nie, ja nie, ja nie usuwałam, na pewno.
Dobra.
Nie pamiętam, czy usuwałem.
Ja na pewno nie.
Przechodzimy do historii przeglądarki.
Błagam.
A chcę wam tylko powiedzieć, że na trzecim poziomie jest historia przeglądarki, ale czata G P T.
Ej, ja z nim piszę więcej niż z kolegami.
No.
Ej, no w sensie...
Ej, nie, nie.
Ale to jest trzeci poziom. Ja już mam pierwsze wyszukiwanie. Kandydaci na prezydenta dwa tysiące dwudziesty piąty lista.
<laughs> To moje, to moje.
A Radek ma tak, Bonnie Blue tysiąc.
Serio? Co to jest?
E, Radek po prostu bardzo ciekawy był, jak wyglądała kobieta, która przespała się z tysiącem mężczyzn i wpis wpisał tysiąc, więc może chciał tą tysięczną serię zobaczyć.
Radek!
No chciałem, no.
Banger, mam banger. Uwaga. Hello, co to?
No kurde. To jakby Wika to napisała, to bym zrozumiał.
Jaki beton!
Dobra, słuchaj, mi się już skończyła wyszukiwarka, ale to nic, bo w tym poziomie czeka was jeszcze przeglądanie D M-ów na Instagramie.
Dziękuję.
A to o.
Przeglądanie?
Mister napisał tak. Ale cyc Zuzia. I Zuzia nie napisała, co ty mówisz? O shit, dzięki, ale ze wzajemnością.
No ty debilu, co ty kłamiesz, no!
Co? Jak kłamiesz?
Ej, ty jesteś jakaś dziwna.
Dobra, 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 dobra. To jest dziewczyna. To jest D M z dziewczyną, z koleżanką. Ja pierdzielę.
A tu wygląda na chłopa.
Bo ona ma na profilowe swojego chłopaka, dlatego ja miałam taką reakcję, że do jej chłopaka. To jest dziewczyna, to jest koleżanka.
No.
Wejdźmy w tutaj i wpiszmy jakby słowo klucz, które możemy wyszukać. Na przykład wpisz r***ać, o.
Tak też nie piszę.
Tak, raczej tak też nie pisz, tak raczej nie pisz.
Albo mnie.
Zbyszek, co, co próbujesz znaleźć? Montażyści jeszcze to będą oglądać, ja
Mam, ej. Zuzia pisze tak. Płacz dalej, heterosie, męscy mężczyźni. Nie no, żart. Po prostu ładne zdjęcie mi się podoba, to wstawiłam. Gość pisze tak. Spalić na stos, jebać, jebać.
Co to jest za konwersacja? Czy ja miałam dziesięć lat?
My zapraszamy was do trzeciej rundy.
Jeszcze jest jedna runda?
Tak!
Nie!
Prosimy o telefony i na początku sprawdzimy Messengera. Ej, ogólnie ja mam złowieszczy plan, jak to zrobię, to... Czekaj, ja ci pokażę, patrz.
Nie wiem.
Nie wiem, myślisz, że nie?
Nie wiem.
Jakby widzowie wiedzą, my wiemy i po prostu nie, nie chcemy spoilerować tego.
Nie.
Kurde, nic tu nie masz, Zuzia!
Jest!
Jakby czas zobaczyć okres mierzany na zdjęciach.
Cześć, wróciłem.
Jakby ja tu widzę zdjęcia Nieradka. Jezu, ile dup.
Pokaż.
O kurde.
Ej, <laughs> pół, pół galerii dupy. Ej, Radek, ty byłeś naprawdę zwariowany. Ja nie wierzę, że ty nie miałeś pierwszego razu ci po dzisiaj.
Zuzia, jakie kółeczko.
Radek.
O nie!
Co?
Nie!
Co?
Nie!
Co to jest?
Malwina, nie.
Co?
Ale co to jest?
To jest filmik dla mojej mamy, który zrobiłam.
I love you.
Ale jest mega złe kadry są tam zrobione, mega złe zdjęcia i po prostu są czasami złe zdjęcia.
Jezu, ale słodkie.
Słuchajcie, przechodzimy do finału. Czyli będziemy obczajali historię przeglądania, ale czatu G P T.
To będzie takie głupie.
Dobrze, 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 lecimy.
Ty się nie
Wchodzimy.
Radek normalnie ma specjalnie stronę, gdzie tylko jest czat G P T na samym środku.
No, ja z nim piszę bardzo dużo.
A Zuzia ma ładnie.
Niki dla Radka. Eee, finanse.
Kurde, ja widzę, że to taki, o, skład Federacji Rosyjskiej.
O!
Ciekawiło mnie to akurat.
Cześć czat, zainstalowałam Ome T V, zalogowałam się i wszystko. Dlaczego nie widać mnie dla- na kamerce i dlaczego nie mogę włączyć w ogóle aparatu w tej aplikacji? I nie wiem w ogóle, dlaczego nie mogę porozmawiać z ludźmi. Pomóż.
<laughs> Taką wiadomość. Nie wiem w ogóle.
Ciekawe, czy chciał gadać.
Pomóż.
Po wcześniejszych rzeczach Radka, nie wiem, czy Radek na Ome by gadał. Chat G P T okazał się kopalnią gówna.
Stypiarze jesteście.
Jak dobrze.
Ej, ja jakbym Malwini przeglądał telefon, to kurwa, ale ja bym za chwilę coś znalazł.
No, ogólnie chyba nigdy chyba bym nie dała, bo u mnie jest za grubo.
pięćdziesiąt koła lajków i Wiktoria przegląda zdjęcie Malwinki, yy, przegląda telefon Malwinki, o!
Zuzia, Radek, wytrwaliście, czyli wygrywacie po stówce na głowę.
Jest! Dobrze, ja pierdzielę, ej, szczerze, jak na to, jak tu było mocno w pewnym momencie, to ja się dziwię, że ja tego nie dotknęłam.
Dlatego teraz oddajemy wam telefony. Zuzia, już masz z powrotem.
Tak.
I co? Słuchajcie, widzimy się codziennie po siedemnastej trzydzieści.
A to był kanał
Faza!